S60. Z 49 roku. Na tabliczce jest 49 rok.
I numer seryjny 426.
Bardzo stary. Mały numer seryjny 426, więc to jest taka unikat. Dwa koła. Duże, ciężkie dwa koła. A te na pasy klinowe to było od razu, czy ktoś dorobił, nie wiesz?
Nie, pierwszego przywiozłem, to odpalałem silnikiem siłowym, żeby go troszeczkę rozruszać, bo teraz to z kolby pali.
49 rok, ależ to jest te.
Rzekomo produkcja seryjna zaczęła się od 51.
No to to jest prototyp w takim razie. Ty.
On miał zbiorniki takie aluminiowe inne niestety.
Tu jest pompa wtryskowa, trochę podobna do pompy hamulcowej w Żuku. Ty, a ta grucha to jest filtr oleju? Co to jest?
Nie, regulator obrotów odśrodkowy.
A, odśrodkowy.
On stabilizował obroty, żeby nie były za wysokie, za niskie, jak pod obciążeniem sam sobie tam gazu dawał.
Albo... To nie jest od niego.
No, to tak rzucony.
Ja pamiętam, że jak S chodził, to tutaj <laughs> ta blaszka się ruszała.
Tak. Przedmuchy miał.
A nie, to tu jest pompa wtryskowa.
Nie, to wtrysk siedzi.
A tu wtryska, tam pompa, a właśnie, no to jest, gamoń jest.
No tylko powrotu nie ma na nim.
Ty, to to jest filtr oleju?
Tak. To jest filtr jakiś taki łopatkowy, że co raz go się przekręcało, to łopatki się oczyszczały, tak jak chyba w Warszawie pierwsze nad było, tylko tam nogą się wciskało, czy w gazie.
No. Ale w tych S-ach 320 też były takie, że trzeba było pokręcić. Było takie, jak na kranie końcówka taka była. O, a tutaj się gotowało jabłka w czasie omłotów. Pamiętam z młodości. Dzieci miały zabawę. Kręci się nawet. Ale ja już jestem za stary, żeby odpalić.